Piąty Międzynarodowy Festiwal Sztuk Współczesnych dla Dzieci i Młodzieży KON-TEKSTY odbywa się w Poznaniu w dniach od czternastego do dziewiętnastego listopada dwa tysiące jedenastego roku. Organizatorem wydarzenia jest Teatr Animacji w Poznaniu. KON-TEKSTY to największy przegląd współczesnej dramaturgii polskiej dla młodego widza, a także konfrontacja z europejską twórczością teatralną, okazja do wymiany myśli, doświadczeń i poglądów między dramaturgiem, twórcami a publicznością. W tegorocznej edycji festiwalu zobaczymy teatry polskie: Opolski Teatr Lalki i Aktora, Teatr Lalek z Łomży, Teatr Banialuka z Bielska-Białej, Teatr Malabar Hotel z Warszawy, Teatr Dzieci Zagłębia z Będzina, Centrum Sztuki Dziecka Poznań, Teatr Lalka z Warszawy, Teatr Lalki i Aktora z Wałbrzycha, Wrocławski Teatr Lalek, Teatr Ad Spectatores z Wrocławia, Teatr Lalki i Aktora z Łodzi, Teatr Baj z Warszawy, Spółdzielnia Teatralna Poznań oraz zespoły z Niemiec, Słowacji, Rosji i Kanady. Teatr Animacji pokaże No coś ty Anety Wróbel-Wojtyszko i Adama Wojtyszko w reżyserii Lecha Chojnackiego, Proces o cień osła Friedricha Dürrenmatta w reżyserii Janusza Ryl-Krystianowskiego oraz Szczurzy syn Roberta Jarosza w reżyserii Tomasza Rozmiańca. W ramach prezentacji aktorskich wystąpią aktorzy Teatru Animacji Marcin Chomicki w Szalonej Lokomotywie oraz Marta Wesołowska w Dziewczynce z zapałkami Impresja. Studenci wydziałów lalkarskich z P W S T we Wrocławiu oraz Akademii Teatralnej w Białymstoku zaprezentują swoje próby teatralne. Przedstawienia oceni międzynarodowe jury, przyznając nagrody za najlepszą realizację sztuk współczesnych, dla najlepszego autora sztuki, za najbardziej wartościowy debiut dramaturgiczny, a także nagrodę specjalną Grand Prix. W nurcie dyskusyjnym festiwalu Konwersacje, przygotowanym przez krytyków związanych z Instytutem Teatralnym imienia Zbigniewa Raszewskiego w Warszawie, wezmą udział studenci Wydziału Wiedzy o Teatrze Uniwersytetu Adama Mickiewicza w Poznaniu, studenci poznańskich szkół artystycznych Uniwersytetu Artystycznego, Wyższej Szkoły Muzycznej, studenci szkół teatralnych z Białegostoku i Wrocławia oraz młodzież poznańskich liceów.
Piąty Międzynarodowy Festiwal Sztuk Współczesnych dla Dzieci i Młodzieży KON-TEKSTY finansują władze miasta Poznania i Ministerstwo Kultury. Patronat honorowy Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego oraz prezydent miasta Poznania Ryszard Grobelny. Dyrektor festiwalu Antoni Kończal, dyrektor artystyczny festiwalu Janusz Ryl-Krystianowski.